Nie umiem malować.
Jak ona to robi. W życiu kota psa nie namalowałem, ale choinkę
Moje dzieci bardzo pięknie malują, ale
Umiesz, umiesz, uda ci się, uda ci
spróbuję, choineczkę.
może
Może, może, może
się.
gałązki jakieś.
bałwanka, może coś takiego.
Uda ci się.
Zobaczymy.
Proszę narzekać, komentować, żeby, żeby były głosy artystyczne.
Tak, tu jest, tu jest zielona to.
Nie narzekamy.
Choineczkę trzeba zieloną malować, nie?
Zieloną.
Co? Tak.
A, a co, y, bywają choinki również w innych kolorach?
A później na tym białe jakoś
A potem to posypiemy.
Y, sre, srebrne bywają. A może czerwony, zielony?
Fajnie, dobra. Zaczynamy od choinki, kochani.
Nie, zielone tak.
Zaczynamy od choineczki.
Nie, ja od autografu, bo potem, potem się okaże, że nie będę miała miejsca.
To jest atrybut świąt.
Tak? <laughs> Ale to będzie jaki... A, to o, o, jakiś śliczny autograf. No proszę. No proszę.
Bo jakby tak prawdziwie, tak jak naprawdę się podpisuje, to by nikt nie wiedział, kto to jest.
No to prawda, to prawda.
A tak to przynajmniej muszę...
Ja, ja też mam charakter bardzo lekarski.
Ja miałam problem z rozszyfrowaniem.
Chyba że pod spodem zrobimy, nie?
Sam siebie nie potrafię odcyfrować.
Nie?
Patrz, jaka choinka.
Bardzo często, naprawdę.
Patrz to, patrz to. Dobrze, moja choinka wypadła od razu.
Ale nazwa jest fajna w gruncie rzeczy, nie?
No ale piękny autograf.
W gruncie rzeczy jest fajna, tak.
No proszę, no proszę. No, jakie drzewko.
Tak? No jest drzeweczko, tak jest.
Zobaczcie, i teraz...
Jakie drzewko.
Słuchaj.
No ślicznie.
I teraz dopiero dam autograf.
Od pięćdziesięciu lat nie malowałem choineczki, słuchajcie, a nawet może dłużej.
A to co, było, było, były jak, jakaś prawa była, tak? Przedszkolna, szkolna?
Coś, coś koło tego, tak.
No to przecież dopiero
Była, tak?
Boże, jak wy pięknie.
co?
Ale skąd wy macie takie te?
Ja to kupiłam takie naklejki po prostu, wiesz, i pooklejałam bombkę.
To są naklejki. Matko. Ale zielonego nie macie?
Mamy. A co chciałaś?
Zielony, bo chciałam...
Flamaster zielony.